Hejka, nazywam się Nikol i właśnie dzisiaj mamy drugi dzień zawodów. E, dzisiaj jest niedziela i wczoraj nie zdałam licencji. Mam nadzieję, że dzisiaj zdam. Dzisiaj mamy dwa kolejne podejścia. Jest godzina ósma czterdzieści cztery, więc zaraz się będę zbierać, bo w sumie już jestem ubrana. Mam dzisiaj i trochę inną stylówkę. Mam dzisiaj całą, całą białą koszulkę z Pikera i też z Felixa spodnie, bryczesy białe. Z Felixa? Nie. Boże, co ja gadam? To jest w ogóle chyba z Horze albo coś, bo pamiętam, że te akurat na szybko kupowałam na a, Hubertusa swojego pierwszego, czy coś takiego, dawno, dawno temu. No, więc e, jedziemy dzisiaj. Dzisiaj jest chłodniej i pogoda jest taka sobie, taka właśnie pochmurna, ale niby ma padać, ale tylko trzydzieści procent jest na deszcz, więc możliwe, że nie będzie padało. A jak nie będzie padało i będzie taka pogoda jak teraz, to będzie w ogóle idealnie, bo wczoraj jak założyłam frak, bo licencję trzeba jechać w fraku, to było okropnie, strasznie, strasznie było gorąco mi i po prostu ledwo czym miałam oddychać. No a koń w sumie też się nie najlepiej e, czuje, jak jest tak gorąco i lepiej mu na pewno będzie, jak będzie tak właśnie e, lekko chłodnawo, ale nie tak, że się będzie telepał, tylko po prostu właśnie będzie tak, tak rzeźko. Więc e, no ja się zbieram, idę do auta. Dzisiaj jadę w innym czapraku niestety, bo tamten był brudny, ale biorę go na wszelki. Um, nie mam żadnego innego takiego ładnego, konkursowego, ale mam czerwonego Winderena. No i trochę taki czerwony na zawody skokowe, eleganckie, tak sobie, nie? Ale nie wiem, zobaczymy. Założę i najwyżej <clears throat> jak mi trenerka powie, że, że jest dupa <laughs> i że jest okropnie, to założę po prostu ten, co byłam wczoraj, brudny i na tym się skończy. No ale chyba nie będzie aż tak źle to wyglądało. Mam granatowe nauszniki, więc jakoś to się dopasuje. No cóż, lecę do stajni. Dzisiaj moim luzakiem jest mój chłopak, więc idę wcześniej do auta, znaczy na dół, żeby kupić mu jakiegoś energetyka, bo biedny się nie wyspał, ale ja w sumie też. No ale luzak musi mieć więcej sił. Mam tutaj ubrania, w sumie z wczoraj bryczesy i koszulkę, bo na przypadek gdybym coś zrobiła ze swoimi ubraniami dzisiaj, to założę najwyżej tamte brudne, a jak nie, to po prostu wrzucę je do samochodu razem z tymi, co mam dzisiaj i zawiozę do domu, żeby je wyprać. No i wzięłam jeszcze taką wiatrówkę białą na przypadek, gdyby padało na rozprężalni, to sobie po prostu założę tą wiatrówkę, w niej poskaczę, później tylko przebiorę na frak, jak będę No, jak będę już wjeżdżała na parkour, nie? Dobra. Zdecydowanie muszę kupić więcej e, ciuchów na zawody i czapraków, ogólnie takich stylówek całych, bo mam tylko jeden w sumie ładny czaprak, w którym mi nie jest wstyd się pokazać na zawodach. No i mam dwie pary bryczesów i co, dwie koszulki, jeden frak, więc no, musiałabym sobie coś wymyślić jeszcze, pokupywać. Dobra, jestem już w stajni, mam tutaj Bellę, idę ją wyprowadzić na padok i biorę się za czyszczenie kotlecika i szykowanie go na zawody. Mamy teraz przerwę na mizianko źrebaczków, ale źrebaczki chcą mnie zjeść. Jaki słodziaczek. Chcę go. Dzisiejsze pakowanie Soneta nie było takie miłe jak wczoraj, bo zazwyczaj Sonet bardzo ładnie wchodzi po prostu tak raz i wszedł, a dzisiaj miał chyba pół godziny podejść i już nawet inna osoba próbowała go wprowadzić i w końcu się udało za setnym razem chyba. Także jedziemy, już jest, właśnie jedziemy za przyczepą i będziemy się siodłać i próbować podbić tą naszą licencję. Um, mam nadzieję, że się teraz uda, ale nie wiem, zobaczymy. Przynajmniej fajna jest pogoda i nie jest tak gorąco jak było wczoraj, tyle dobrego. Dobra, jesteśmy już na miejscu, udało się nam tu dojechać i wyciągnąć Soneta. I w sumie wychodził lepiej niż wchodził. Ja jestem ubrana cała na biało, frak mi przyniosą rodzice, bo jednak moja mama przyjechała też. Widzę, że Natalka właśnie kąpie Foxa. Ale zobaczcie, jaką mamy stylówkę. Mamy taki czerwony e, Winderena czaprak i granatowe nauszniki. I idziemy się wstępować.
Siema.
Siema, ale masz dalmatyńczyka.
No. Całe szczęście jest już czysty, bo był tak...
Żółty brzuch widzę tu.
Weź nic nie mów, on miał tu całą taką plamę, tu na łbie całą plamę, porażka po prostu. Akurat musiał się położyć yy, na kupie.
O.
Cały boks miał czysty, ale kupa to jest idealne miejsce.
No, poduszka taka, wiesz, cieplutka, mięciutka.
No tak, tak.
Julia Kondracka i Chluba w drugim przejeździe, a przygotnie Beata Pakulska. Gratuluję. Pierwsze miejsce Wiktoria Siepiora, Santisa, J K S Dostchorze. Miejsce drugie Kinga Stańczak-Szulc, Luwitie, Klub Jeździecki Stajnia Siostry Stańczak Jakubów. Miejsce trzecie Julia Augustyniak i
Ile zginąłeś? Na ciebie czekam. Ja do ciebie krzyczałem, że idziemy. Ja krzyczałem.
Sonet i Nikol Gorbach. Przygotuje się Typie.
Zamiast pół będzie miała całe.
No to ogólnie drugi dzień zawodów i drugi dzień bez powodzenia. Szczęścia nie mieliśmy, więc nie udało się zdać. Mieliśmy błędy za nogi oczywiście. W pierwszym przejeździe próbowałam zmieniać przez kłus, ale za dużo czasu to traciło, to traciłam tym dużo czasu i skończyło się po prostu na tym, że mieliśmy punkty jeszcze dodatkowo za czas. A w drugim przejeździe musiałam gonić bardzo, no i były w dwóch miejscach niezmienione nogi, więc stwierdziłam, że po prostu już, już jadę, bo jadę i tyle, no bo no nie wychodzą te zmiany i tyle. A, a Sonet już był tak rozkręcony, że po prostu dużo czasu by mnie znowu kosztowało po prostu zmienienie, zmienianie tej nogi. No i w dodatku co? W dodatku rzucił jedną przeszkodę, chyba, jak się nie mylę, ale na pewno wyprzedziłam go w skoku, znaczy no tak, nie, nie, niedobrze się zebrałam na jeden z szeregów, e, także bywa, nie wiem w sumie, okej się jechało, w sensie było, było fajny, fajny przejazd, był trudniejszy o wiele parkour. Gdyby był taki jak wczoraj, to myślę, żeby było zdana ta licencja, ale no dzisiaj był trudniejszy o wiele, no i było więcej lądowań na lewą nogę, były trudniejsze najazdy, no ale przynajmniej udało się te najazdy zrobić wszystkie. E, udało się najechać na wszystko i w sumie nie ścinać żadnych zakrętów i dobrze dojeżdżać, więc no z tego jestem zadowolona, że po prostu wyszło tak, jak miało wyjść w sumie. No ale niestety zdanej licencji nie mamy. Chociaż w sumie nawet nie wiem, po co mi ona. Jak ona jest po to, żeby jechać, startować w klasie P, a ja przecież w życiu nie wystartuję w klasie P, więc no, nie wiem, będziemy myśleć, nie wiem co powiedzieć. Będziemy pracować nad tym i myśleć z trenerką, czy jest sens w ogóle się za to brać, bo ja powiem, że nie, ale trenerka pewnie powie, że tak. Także no, ja sobie już siadam zaraz z Sonecika i będziemy się e, rozbierać. Znaczy ja nie, on. <laughs> On będzie się rozbierał z siodełka, ale zaczęło kropić. Więc dzisiaj na padoczek będzie Sonet wychodził już w dereczce przeciwdeszczowej, bo jest to golony, żeby nie, e, No, żeby się nie przeziębił. Także ja zaraz schodzę i będę go rozsiodłowywać. Dobra, jesteśmy już w stajni. Sonecik wyszedł. Wielce przerażony, jakby nigdy nie jeździł w przyczepie. E, idziemy do boksu na szybko. Jakieś szybkie siusiu, picie. E, chyba zrobię mu szybko jakiś meszyk. No i wypakuję sprzęt. Zostawię go już tutaj. Nie trzeba nic czyścić, ani prać, ani nic. No i Sonecik będzie miał na sobie dereczkę i wychodzi na dwór. Dobra, Sonecik jest już w masce, w dereczce. Posmarowałam mu nosek tutaj maścią z propolisem, bo jak mówiłam, on sobie kiedy, y, niedawno sparzył tego nosa i mu teraz schodzi skóra y, z niego. A dzisiaj musieliśmy założyć mu na nos y, taki łańcuszek. No i troszkę mu się bardziej poprzecierało, więc posmarowałam taką właśnie maścią z propolisem, która bardzo szybko goi rany. Z tego co przynajmniej słyszałam, właśnie ją testujemy. No i oczywiście dereczka, o, tylko mi się odpięła, muszę zapiąć. Dereczka tylko przeciwdeszczowa i przeciw e, wiatru. E, I zaraz puszczam Sonecika, tylko mu dopnę tą derkę i sobie idzie do koleżków swoich. Chodź. O, chyba namierzył Arona i poszedł do niego. O, już został pogoniony przez Jantara chyba. <laughs> Dobrze, niech się bawi. O, znalazł Aronka i się miziają. Wąchają. Słodziaczki! Dobra, Sonecik sobie pochodzi e, na podoczku i jest dopiero trzynasta czterdzieści, więc no ma prawie cały dzień, dobra, pół dnia, ale mam dla niego tu niespodziankę w boksie i zostawię mu właśnie w żłobie jabłuszko i marchewkę, bo akurat moja mama przywiozła dzisiaj, a nie zdążyliśmy dać, także będzie mógł sobie e, no zjeść, jak wróci. Jezu, ja już jestem ten... E, zeszły emocje i już nie wiem, co mówić. Ogólnie jeszcze zawiesiliśmy dzisiaj rano, póki się ten szykowałam na zawody, zawiesiliśmy tabliczkę Sonecika, taką. I tak ładnie, pięknie wygląda na boksie.
I co? No i w sumie tyle. Jadę do domu, bo trzeba coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj nic normalnego nie jadłam, tylko e, zupkę mleczną zjadłam. Dziwnie się mówi zupka mleczna. Bardziej wolę chyba po prostu płatki z mlekiem albo mleko z płatkami. Dobra, no to chyba już pora kończyć ten odcinek. Ogólnie to szkoda, że się nie udało zdać tej licencji, no ale przynajmniej e, mam więcej doświadczenia, e, to na pewno. I jestem e, w sumie zadowolona, bo na pewno dobrze e, pracowałam z koniem w parkurze. Jeśli chodzi ogólnie o taki parkour, parkour, nie myśląc o tych nogach i jeździe na styl, nie? E, To było naprawdę dobrze i to chyba były moje najlepsze zawody, e, takie pod względem samej, samego, samych skoków. E, No ale niestety, no cóż, nie może być tak łatwo, więc będziemy próbować następnym razem jeszcze chyba. Chociaż nawet nie wiem po co, bo nie wiem, czy ja w ogóle kiedyś pojadę petkę, bo chyba prędzej bym się padła na zawał, prędzej bym niż pojechała tą petkę. Dajcie po sobie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy kiedykolwiek startowaliście w zawodach, a jak nie, to czy chcielibyście. No i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał, wpadajcie też na naszego TikToka i Instagrama. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!